Zima na terytorium wiosny chce bez pardonu wejść, nie topnieje śnieg. Ja mam
Enjoy the journey with Zermatt Bergbahnen to Trockener Steg via Furi and Schwarzsee.
nową w sercu siłę, moc.
Tak jest, dwa zero jeden trzy. Dla wszystkich tych, co nie boją się żyć. Dla wszystkich tych, co mają plan na przyszłość. Dla wszystkich tych, co mają odwagę. Jedna miłość.
Nie dam się w ramy cudzych zasad wziąć.
Idziemy zobaczyć do Krzyśka.
Z żelbetonu to z poszczególnych chwil chcę uczynić majstersztyk. Jestem cał
Co robisz, dobry człowieku?
Żyjemy. Strasznie powoli się to robi.
A czemu ty śnieg gotujesz, a nie wodę?
Nie mamy wody.
Nie mamy wody.
Patrz, jaka chmurka ładna.
Jest i chmurka.
chwilą, która wciąż trwa.
Nie pytaj, czym się różni życie od czyśćca, to jak oberwać w klubie, mając chwilę do wyjścia, to ja radioaktywny we krwi tętni Czarnobyl wiecznie młody, dla starych stary, dla wiecznie młodych mówią przeminęło z wiatrem, nic nie trwa wiecznie, przemijamy razem z wydychanym powietrzem, milimetr po milimetrze masz esencję w przekazie, buntownik z wyboru, oddam serce za sprawę. Przez ambicje zbyt wielu mierzy w cel dla niewielu i tak powoli nas doprowadza stres do wylewu, rośnie gniew, rozczarowanie światem, nie ma czasu na zen, nie ma czasu dla marzeń o dziś. Wiara w cuda stawia nam cele, mówią rap to nasz Judasz, no bo zdradza intelekt, by przyjść z piekła do nieba. Twardo stąpam po ziemi, tylko serce ma prawo mi mówić, co mam wierzyć.
Zanim rigor mortis.